Jest jednym z gorlickich przedsiębiorców, który od wielu lat prowadzi rodzinną firmę i mocno wspiera gorlicki rynek. Antoni Przybylski, gorlicki przedsiębiorca, zdobywca wielu nagród, w ostatnim czasie został wyróżniony jako jeden z najlepszych podczas Forum Firm Rodzinnych 2019 w kategorii firm o przychodach do 100 milionów złotych.
Panie Antoni, jest pan znanym w Gorlicach przedsiębiorcą, chociaż może nie największym w naszym regionie, ale zdobywa pan spektakularne nagrody. Ostatnio jako jeden z najlepszych przedsiębiorców w naszym regionie. Wiemy, że są większe firmy od pana. Jak pan to robi?
Jak to robi? Pracujemy wydajnie, po prostu nie wydajemy pieniędzy tam, gdzie nie potrzeba. Każdą złotówkę liczymy, czy warto to wydać. Podejmujemy, kiedyś byłem w młodym wieku, grałem w szachy i po prostu wiem, że w szachach trzeba podejmować szybkie decyzje i trafne. I przekazałem to na firmę, że podejmujemy szybkie decyzje, trafne decyzje, rozwijamy się i w ten sposób dochodzimy do większych firm.
Ostatnia nagroda to nie pierwsza, ale wiemy, że jest dla pana szczególna. Proszę coś o niej powiedzieć. Za co ona dostała?
Ta nagroda, no, który byłem miło zaskoczony, zostałem zaproszony do Krakowa na galę wręczenia tych nagród. To było forum dla firm rodzinnych i po prostu jest to nagroda dla województwa małopolskiego. Wybrane zostało 150 firm. Najbardziej rozwijający się firm, dynamiczny firm o dobrym dochodzie brutto. Zostaliśmy wyróżnieni jako na 89. miejscu w tych 150 firmach wyróżnionych w województwie małopolskim.
To były 150 firm wybranych.
Wybranych, tak.
Spośród wszystkich.
Pośród całego województwa małopolskiego.
W całym województwie. To bardzo wysoka pozycja.
No.
Wiemy, że działa Pan na różnych polach, bo handel to nie tylko Pana działka. Obecnie buduje Pan ośrodek. Może Pan coś bliżej powiedzieć?
No, nasza firma powstała w 90 roku od jednego sklepu. Dzisiaj mamy już sieć sklepów w Gorlicach, w Bieczu, w Grybowie, w Nowym Sączu, w Muszynie. No i prowadzimy też sprzedaż hurtową. No i sprzedaż hurtową to jest 67% naszej sprzedaży, a 33% to jest sprzedaży w naszych sklepach detalicznych.
W tym okresie kupiliśmy działkę na ulicy Kościuszki z budynkiem, który my przeznaczyć na sklepy. Po prostu kupiliśmy z mieszkańcami. No, zaczął się problem, ale rozwiązaliśmy bardzo szybko. Wybudowaliśmy mały blok z 9 mieszkaniami i do tych mieszkańców przeprowadziliśmy do bardzo komfortowych mieszkań, które w tym starym budynku ogrzewali to piecami, węgiel nosili z piwnic, duże budynki, mieszkania wysokie, a teraz mają luksusowe mieszkania. Każdy ma w łazience piec dwufunkcyjny, który jeżeli chce oszczędzać, chce grzać, to grzeje, jeżeli nie chce grzać. No i bardzo są zadowoleni, nawet do dzisiaj cieszą się i dziękują, że takie mieszkania. Później pobudowaliśmy galerię w 3 częściach na 5000 metrów. Kiedyś padła decyzja, już jesteśmy w starszym wieku, trzeba pomyśleć o ludziach starszych. Kupiliśmy działkę w Wapiennym, wybudowaliśmy ładny dom seniora, który w przyszłym roku chcemy oddać do użytku i tak dalej.
Pozostaje nam życzyć tylko sukcesów, no i by dalej się tak wiodło i te nagrody firma zdobywała.
No te nagrody to już nie pierwsza nagroda, bo pierwszą nagrodę my dostali w 2006 roku od Zrzeszenia w Gorlicach, Liść Złoty Dębów. Później w 2016 roku dostaliśmy tygodnika Wprost, Orły Wprost. W późniejszym czasie do biznesu nowosądeckiego dostaliśmy jako lokomotywy biznesu Nowosądecczyzny. No i teraz dostaliśmy tą nagrodę, wyróżnienie pośród województwa małopolskiego.
A kto był pana konkurentem jeszcze tak na koniec? Największa firma, która uplasowała się na pierwszym miejscu, może pan to powie?
W tej nagrodzie, w tym wyróżnieniu pierwsza firma to jest firma Fakro z Nowego Sącza.
Tak, właśnie. Że jest pan w dobrym gronie.
Tak, Fakro, Empol i wiele firm bogatych, Tarnów, Kraków i w ogóle województwo małopolskie.
Dziękuję bardzo.